Opa! Trafił mi się dzisiejszej nocy przepiękny jesienny duecik. Troszeczkę kazał na siebie długo czekać, ale uwierzcie mi, że w takiej scenerii i z takimi pięknymi rybami naprawdę warto czekać. Cierpliwość to jest klucz do sukcesu. Piękny, pięknie ułuszczony golec. Waleczna rybka. Mimo zimnej wody, to jeszcze te naprawdę ryby mają dużo do powiedzenia.
KamilloCarpFishing. I to jest druga rybka z nocnego przyłowu. Troszeczkę mniejsza od poprzednika, ale również piękna. Kolorystycznie mega, mega taka pomarańczowa. I taki oto właśnie dublecik po kilku dniach odwiedzi mnie w nocy. Siemanko, KamilloCarpFishing, witajcie. Dzisiaj troszeczkę inaczej niż zawsze. Przeważnie widzimy się nad wodą. Teraz e, nagrywam dla Was e, ostatni materiał e, na mój kanał w tym roku już i nagrywam go ze swojego domu. W miejscu, gdzie tak naprawdę to wszystko się za zaczyna, jeżeli chodzi o wyprawy karpiowe. Następnie później e, montaż wszystkich filmów, obróbka zdjęć i tak dalej, tak dalej. To tutaj właśnie e, w tym pomieszczeniu cała ta e, otoczka, całe, całe te zakończenie każdej zasiadki się od, odbywa. Przed chwilą widzieliście krótki, e, kilkuminutowy film, e, który nazwałem e, Passion for Life. Pasja życia, tak naprawdę wędkarstwo karpiowe jest dla mnie e, pasją życia i kładę się spać, e, wstaję, w ciągu dnia żyję, funkcjonuję i, i za każdym razem, wszędzie, w każdej sytuacji mnie to wszystko pochłania. Codziennie o tym myślę, codziennie analizuję i tak dalej, i tak dalej, więc jestem zarażony, jestem pochłonięty tą pasją maksymalnie. E, chciałem tym filmem Was zaprosić już na przyszły sezon, bo tak jak wspomniałem wcześniej, jest to ostatni film w tym roku na moim kanale. E, chciałem Was zaprosić tym filmem e, na przyszły sezon e, razem z KamilloCarpFishing. E, będą e, na pewno super wyjazdy, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent przyszłego roku już jest zaplanowany. Oczywiście plany to jedno, realizacja to drugie, ale na realizację nie mamy niestety wpływu. Są różne rzeczy natury nawet, które, które gdzieś tam psocą, ale ja jestem gdzieś tak dobrej myśli i chciałem Was zaprosić, abyście dalej obserwowali, dalej oglądali nasze filmy, dalej śledzili nas na Facebooku, na Instagramie. Mi jest niezmiernie miło, czytając każdy komentarz, nawet ten niesmaczny oraz smaczny, że tak powiem, każdy pozytyw i negatyw gdzieś tam, gdzieś tam jest rozpatrywany w mojej głowie.
E, tym filmem chciałem Was również e, zaprosić na przyszły sezon, e, który moim zdaniem będzie takim e, sezonem level wyżej. Gdzieś tam e, wszystkie nasze nagrywki, wszystkie nasze materiały gdzieś ujrzą e, światło e, dzienne troszeczkę z innego poziomu. Chcemy to robić z roku na rok dla Was coraz lepiej. E, gdzieś tak od zawsze powtarzam, że robimy to czysto e, stricte amatorsko, dla przyjemności, bo czerpiemy z tego e, z całą ekipą e, mnóstwo, mnóstwo satysfakcji. E, ale gdzieś tam chcemy się też rozwijać, robimy to bardzo powolutku, spokojnie, małą łyżeczką i też myślę, że przyszły sezon będzie takim e, sezonem e, level wyżej. E, następnie chciałem też powiedzieć, e, ekipa KamilloCarpFishing to nie tylko ja w swojej osobie e, Kamillo, to również też e, Karolcia, to również też Rafał i to również też e, grupka takich moich bliskich e, znajomych, bliskich przyjaciół, którzy pomagają mi to wszystko tworzyć. Ja ze swojego tutaj serduszka e, bardzo serdecznie chciałem podziękować na pierwszym miejscu Karolci, że ona tutaj ze mną jest, że ona tutaj tworzy cały ten, ten karpiowy, ten, ten karpiowe moje fanaberie. Nieraz tam po głowie mnie klepie, nieraz troszeczkę studzi moje, moje, moje zapędy, bo jestem czasami w gorącej wodzie kąpany i czasami chciałbym zrobić już trzy kroki wyżej, lecz tutaj kobieca ręka, kroczek wystarczy i powoli dopiero na następny, więc ja tutaj chciałem jej bardzo serdecznie podziękować i jestem mega, mega dumny, że mogę mieć taką osobę przy sobie, która mnie bardzo mocno wspiera. Dziękuję bardzo również Rafałowi, którym jest moim, który jest moim przyjacielem zarówno wędkarskim, karpiowym, jak i, jak i takim po prostu zwykłym przyjacielem, e, gdzie możemy nieraz e, porozmawiać, gdzie możemy nieraz, e, może nie pokłócić się, ale wymienić zdania, bo, bo mamy je różne. Ale też Rafał bardzo dużo mi pomaga w tym wszystkim i, i tutaj bardzo, bardzo e, serdecznie mu dziękuję. Więc e, KamilloCarpFishing to nie tylko Kamillo, ale to też e, kilka takich ludzi, którzy bardzo mi w tym wszystkim pomagają. Jest to malutka ekipa, nie ma tutaj nie wiadomo jakiego fejmu, nie wiadomo tutaj jakiego rozgłosu. Myślę, że powolutku, na spokojnie. A więc zapraszam Was serdecznie już na przyszły rok, na nasze filmy karpiowe, na nasze relacje na Facebooku, na Instagramie. Zapraszam Cię, zapraszam Was, abyście byli właśnie razem z nami, razem z KamilloCarpFishing i myślę, że się nie zawiedziecie, nie zawiedziecie. Będzie to na pewno level wyżej i, i, i nam sprawia to mega przyjemność, że możemy się e, z Wami tym dzielić. Następnie ten rok był jaki był, na to już kurczę nie mamy wpływu. E, COVID popsuł tutaj maksymalnie wszystko. Nam też, powiem Wam szczerze, że popsuł wszystko. E, planowaliśmy dosyć mocny rozwój KamilloCarpFishing w tym roku, lecz tutaj no niestety, żeby być, żeby mieć rozwój, e, trzeba mieć i troszeczkę e, W głowie planu, pomysłu, akurat to mamy i troszeczkę mieć trzeba zasobu finansowego. No z tym tutaj niestety COVID pozamiatał nas maksymalnie, ale nic, ale dzisiaj jesteśmy z uśmiechem na twarzy i na pewno się nie poddajemy. Myślę, że w przyszłym roku KamilloCarpFishing rozwinie się też coraz bardziej, jeżeli chodzi o naszą spożywkę karpiową. Chcemy się jak najbardziej w tym wszystkim rozwijać, chcemy iść jak najbardziej w tym wszystkim do przodu i myślę, że powolutku kwestia roku, może dwóch i, i gdzieś tam będziemy sobie mogli tą karpiową spożywkę swoją, którzy, którą sami robimy od początku do końca. Tutaj najpierw powstaje pomysł, później plan realizacji i później realizacja. Więc myślę, że, że ten przyszły sezon też jak najbardziej pomoże nam wejść szczebelek wyżej. I teraz co? Za kilka dni mamy święta. Za kilka dni mamy święta, więc ja w imieniu swoim i w imieniu całej tutaj mojej malutkiej ekipy KamilloCarpFishing chciałem wszystkim życzyć zdrowych, przede wszystkim zdrowych, wesołych świąt. Uśmiechu na twarzy. Chciałem życzyć Wam, abyście w te, w te święta spędzili tak jak Wy chcecie, byli weseli i spełniły Wam się wszystkie marzenia, zarówno te małe, jak i te większe. A za kilka dni również Sylwester. Życzę Wam e, dobrego roku, nowego roku, ażeby był lepszy niż e, miniony. Tego życzę Wam ja, tego życzę Wam cała ekipa KamilloCarpFishing. Trzymajcie się, ja bardzo serdecznie dziękuję za ten sezon. Dla mnie był to mega udany sezon, a tak jak wspomniałem wcześniej, myślę, że e, następny będzie, będzie dużo, dużo lepszy. Jeszcze raz zapraszam do subskrypcji naszego kanału KamilloCarpFishing. Zapraszam do e, obserwowania nas na Facebooku, zapraszam do obserwacji nas na Instagramie. Uwierzcie, że robimy to wszystko z serducha i robimy to wszystko dla pasji, e, a ta pasja tutaj głowę nam zmiksowała całkowicie. Trzymajcie się, jeszcze raz dla wszystkich wesołych, spokojnych świąt. Siemanko, KamilloCarpFishing.